Ze stacji Ruka Kuusamo wita Państwa Sławomir Urbankiewicz. Za chwilę rozpocznie się pierwszy konkurs w tym sezonie. Rekord skoczni wynosi sto pięćdziesiąt jeden metrów, metrów należy do mm, The Mister Skibara. Rekord y, świata ogólnie na tej skoczni należy do Krzysztofa Niechciała, sto pięćdziesiąt dwa i pół metra. Y, patch graficzny użyty, na którym będą skakać zawodnicy, jest y, dzięki Michałowi Urawskiemu. Y, autorem relacji jest Tomasz Karciarz, y, grafiki y, Wojciech Adamczewski, no i komentuję ja, Bae Schiller e, jako przedskoczek z kamerą na kasku. To już znana forma takiego, takiego przeskakiwania. No, bula. Bula. Klasyczna bula, nawet nie wiemy, ile tutaj było metrów, ale to nas nie powinno interesować. Wielkie emocje przed nami. Rozpocznie szalkos. Piękna letnia Grand Prix. Za nami, zwycięzcą całego cyklu Błażej jest. Zawodnicy mieli przed, za sobą okresy przygotowania, no i debiutant szalkos sobie za dobrze nie radzi. Bujał się mocno w locie, sto dwadzieścia dwa i pół metra zaledwie. No on obejmie prowadzenie, bo skakał jako pierwszy, ale tutaj myślę, że jedno z ostatnich miejsc, o jedno ostatnie zajmie. Ski Bartusz e, jeden dziewięć dziewięć cztery w powietrzu. Też to nie jest jakiś daleki skok. Letni Grand Prix prezentował się tak sobie. sto trzydzieści jeden i pół metra. Myślę, że to punktów pierwszych już na rozpoczęcie sezonu, na inaugurację nie da. E, IkerWeiss. Kolejny zawodników. No, na razie mamy zawodników, którzy jeszcze nie są w drużynach żadnych. Nie reprezentują żadnych klubów. Czy to starczy do objęcia prowadzenia? Myślę, że tak. No jeszcze poziom jest niski, ale myślę, że będzie wysoki. sto trzydzieści sześć metrów. No ta sto czterdzieści sześć i osiem daje mu w tej chwili prowadzenie. Na rozbiegu jeszcze Rajmek. Debiutant na turnieju, ale e, znany w świecie. Mam kilka bardzo dobrych rekordów i teraz powyżej stu czterdziestu metrów, sto czterdzieści cztery i pół. To jest pierwszy skok powyżej rozmiaru skoczni Ruka. I pierwsza nota powyżej stu sześćdziesięciu punktów, dokładnie sto sześćdziesiąt i jedna dziesiąta. Miecznik sto czterdzieści, no on debiutantem na turnieju nie jest, startował latem. Zobaczymy, jak teraz pójdzie. Łukaszowi Besterowi sto czterdzieści sześć metrów. Nota sto sześćdziesiąt dwa i osiem, da mu prowadzenie.
Kolejny zawodnik również jeszcze bez drużyny, Seba. Były dyskusje na temat, ilu zawodników zostanie, ilu tak szybko po rozpoczęciu kariery ją zakończy, bo wiemy, jest początek sezonu, jest boom na skoki, no i teraz daleko, myślę, że dalej od Miecznika, tak sto czterdzieści sześć i pół, nota również jest wyższa, sto sześćdziesiąt cztery i siedem dziesiątych punktu. Dexter pięćdziesiąt pięć. Zobaczmy, jak poradzi sobie ten kolejny zawodnik. Oj, daleko, naprawdę dobry skok. sto czterdzieści osiem metrów, da mu prowadzenie. Z notą sto czterdzieści siedem i sto sześćdziesiąt siedem i cztery dziesiąte punktu. BartekStr również debiutantem nie jest. Ma chłopak potencjał, że się tak wyrażę, ale musi go bardziej wykorzystywać. Znany z prowadzenia własnego Pucharu Świata. sto czterdzieści osiem metrów kolejna taka odległość, ale on obejmie teraz indywidualne prowadzenie sto sześćdziesiąt siedem i dziewięć. Taką notę uzyskuje ten zawodnik. MajstereQ. Zobaczymy, co nam zmajstruje ten kolejny zawodnik. Jakieś takie zawahania, zachwiania były w powietrzu, ale też powyżej stu czterdziestu pięciu metrów. Przyzwoity skok sto czterdzieści siedem i pół. Jest sto sześćdziesiąt osiem i to daje mu prowadzenie. Na belce, na rozbiegu już Czacha Czapa. Też miał kilka przyzwoitych występów latem. Ale trzeba pokazać się zimą. Lato było przygotowaniem poniekąd do zimy. I teraz prawie sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści dziewięć i pół. Z notą sto sześćdziesiąt osiem i jedna dziesiąta punktu. Czacha Czapę obejmuje prowadzenie. I na rozbiegu już yy, Sławek. To jest jego debiut zimą. Latem startował w Bad Mittendorf Lahti. I teraz nie widziałem dokładnie, gdzie lądował, sto czterdzieści osiem metrów. Daje mu to prowadzenie, bo nota sto sześćdziesiąt osiem i dziewięć. Pomimo tego, że Czacha Czapa skoczył półtora metra dalej. Radek dwadzieścia jeden. Teraz zacytuję Hela. E, znany bardziej z umiejętności gry w Haxballa niż e, ze skakania, ale może teraz mu się powiedzie. Jest faktycznie daleki skok, być może sto pięćdziesiąt metrów. Nie, jeszcze nie, ale sto czterdzieści dziewięć i daje mu to prowadzenie. Widać, że ta karuzela nam się coraz bardziej rozpędza, rozkręca. Mrintel. No, on wygrał w Zakopanem letnią Grand Prix. To jest jedno z dwóch największych odkryć. Mrintel i Kasper rywalizowali yy, między sobą, kto jest największym odkryciem. Teraz Mrintel sto pięćdziesiąt i pół metra. On obejmie prowadzenie z notą sto siedemdziesiąt jeden i dziewięć dziesiątych punktu. Jericho. Zagraniczny zawodnik pochodzący z Norwegii.
Jest debiutantem w turnieju. Debiutował podczas testu przed Pucharem Świata, a teraz sto pięćdziesiąt i pół metra i to jest pierwsza taka daleka odległość. On obejmuje prowadzenie. Błażej S. Zwycięzca letniej Grand Prix. Zobaczymy, ile teraz uda mu się uzyskać. Wiem, że jest w formie. Jest bardzo równy. I teraz płasko, mocno na nartach i daleko. Ale czy było sto pięćdziesiąt? sto czterdzieści dziewięć i pół. Noty za styl, ale już ma wysokie noty. Dwudziestki, nota sto siedemdziesiąt dwa i jeden. Teraz klasyfikacja po piętnastu zawodnikach prowadzi Błażej S. przed Jericho, Mrintelem, Radkiem dwadzieścia jeden, Sławkiem, Czachą Czapą, Majsterkiem, Bartkiem Str, Dexterem pięć, pięćdziesiąt pięć, Sebą, Miecznikiem sto czterdzieści. No niestety, przepraszam Państwa, dalej nie, nie doczytałem, ale to już nie są zawodnicy tak ważni dla tego, dla tych zawodów. Artx. Była e, taka anegdotka A R T X, kiedy podczas Lillehammer e, pomyliłem się, e, komentując jego skok. I teraz mamy rekord skoczni! sto pięćdziesiąt jeden i pół metra i mamy dużą niespodziankę, bo Artx wyprzedza Błażeja. Domin. Kolejny już, można powiedzieć, wyjadacz. Właściwie pierwszy z tych wyjadaczy. Jeszcze dalej! Jeszcze dalej. sto pięćdziesiąt jeden i pół metra. On tutaj obejmie prowadzenie. Mamy dwa rekordy skoczni z rzędu. Domin obejmuje prowadzenie. Co dalej z tym konkursem? Barty, no tutaj może być bardzo daleko. Wszyscy wiedzą, że jest specjalistą od Kuusamo. Jak tylko trafi. Warunki ma świetny, kapitalny skok! sto pięćdziesiąt jeden i pół. Nota sto czterdzieści siedem i dwa i to jest kolejny skok dający prowadzenie Smolarkus. Świetnie prezentował się w zawodach testowych przed rozpoczęciem, rozpoczęciem Pucharu Świata. Teraz ile, ile, ile? Bardzo daleko! Kapitalnie sto pięćdziesiąt jeden. Nie ma rekordu skoczni, ale jest prowadzenie. I zobaczymy, kto będzie próbował, kto będzie starał się zagrozić yy, Smolarkusowi. Zielu Killer. No nie posądzałbym go o to, żeby tutaj skoczył te sto pięćdziesiąt metrów. No, w granicach stu pięćdziesięciu, ale myślę sto czterdzieści siedem. Uuu, to jest dalekie miejsce, czternaste. Czy będą punkty dla Zielu Killera? Zobaczymy. Di Stefano. Nie, przez niektórych lubiany, przez niektórych nie. Wzbudza czasami kontrowersje, ale ma dobre pomysły dotyczące rozwoju gry. Nie jest tak kontrowersyjny jak The Mister Skibal, którego już nie ma. Który już zakończył karierę sto czterdzieści osiem metrów. W tej chwili dziewiąte miejsce.
Shigaru. Latem jakoś nie mieliśmy okazji zaobserwować tego zawodnika. Nie jest w światowej czołówce, aczkolwiek prezentuje swój dobry, równy poziom i takich zawodników trzeba cenić. sto czterdzieści osiem i pół metra, nota sto sześćdziesiąt osiem i osiem, on obejmuje pro-, e, przepraszam, jest jedenasty. Skłow? Chyba Skłow, tak to należy wymówić. Nisko nad zeskokiem skoczni Ruka. No i skok króciutki, chyba wyprzedził tylko Skibartusia i Szalkosa, sto trzydzieści siedem i pół metra, dwudziesty. Kacper. To właśnie konkurował z Mrintelem do tytułu najlepszego odkrycia letniej Grand Prix. I teraz pytanie, ile Kacper odleci? Mocno! I kapitalnie! Tylko ile, ile? sto pięćdziesiąt dwa metry! Stracił trochę na notach, ale to jest rekord skoczni. Brawa dla Kacpra, Flying Fire zero dziewięć. Jakieś problemy w pierwszej fazie lotu, nisko nad zeskokiem, ale doleciał do rozmiarów skoczni. No może nie będzie w czołówce dzisiaj, na pewno nie. sto czterdzieści trzy i pół metra. Dopiero dwudzieste pierwsze miejsce. Mati sto dziewięćdziesiąt. Mat sto dziewięćdziesiąt, przepraszam. To wyjście z progu takie jakby płaskie, no ale nie jest daleko, nie jest daleko. sto czterdzieści trzy i pół metra, dopiero dwudzieste miejsce. Creative to też już nie debiutant oczywiście, ale mm, myślę, że tego co najlepsze jeszcze nie pokazał. Pytanie ile? Bardzo dobrze. Myślę, że sto pięćdziesiąt metrów. Nie, sto czterdzieści osiem i pół. Zabrakło półtora metra, dopiero szesnaste miejsce Creative'a. Ale chyba punkty będą Hell. Główny administrator. No zobaczymy, jak poradzi sobie w tej części e, praktycznej daleko. Jak dla niego to naprawdę dobry skok, jest sto czterdzieści dziewięć i pół metra. Zrobił postęp od lata. I to widać, jest w tej chwili dziewiąty. Mati. Zobaczymy, no tutaj bardzo ważne jest pójście odpowiednio płasko w pierwszej fazie lotu i później już w drugiej bardzo płasko. Odchylał się w końcówce sto czterdzieści dziewięć metrów, dziewiąta pozycja Matiego. Nota wysoka dosyć, sto siedemdziesiąt jeden i dwie dziesiąte punktu. No i Seks, y, Sebomur dziewięćdziesiąty ósmy. Nisko nad tym zeskokiem. No i czy będą punkty za taki skok? Myślę, że nie. sto czterdzieści jeden i pół metra. Dopiero dwudzieste szóste miejsce. Teraz będzie klasyfikacja po trzydziestu skokach.
Prowadzi Smolarków przed Bartim, Dominem, Kacprem, Artxem, Błażejem, S, Jericho, Mrintelem, Matim, Helem. Dalej Radek dwadzieścia jeden, Di Stefano, Sławek, Shigaru, Czacha Czapa. Majsterek, BartekStr, Creative, D, Dexter, pięćdziesiąt pięć, Zielu Killer, Seba, Miecznik, Matti, sto osiemdziesiąt, Rajmek, Flying Fire. No i z numerem trzydziestym pierwszym Michu. Powrócił na forum około początku listopada, ale teraz no, ta forma jeszcze nie jest, myślę, tak, tak wysoka, nie prezentuje tego, co może, sto czterdzieści siedem i pół metra. Nie był to zły skok, ale stać go na więcej, Daro czterdzieści cztery. Już w powietrzu, kolejny zawodnik. stu pięćdziesięciu metrów nie było, zatem nie zachwycił. sto czterdzieści siedem i pół. Na piętnaste miejsce dosyć wysokie noty, dostał dwie dwudziestki. Manie dwadzieścia pięć. Dobrze prezentował się podczas turnieju przygotowywawczego Złote Kalesony. Zawody odbywały się między innymi w Planicy, w Lahti, Villach daleko. Były zawody jeszcze w Oberstdorfie, Zakopanem, teraz jedenaste miejsce Mańka dwadzieścia pięć. Dynasty. Zawsze kojarzy mi się z okresem właśnie dynastii średniowiecza. Teraz dwudzieste drugie miejsce. Ciekawie dobrany nick, połączenie właśnie takiego imienia, końcówki, no i dynastii tych czasów. No i Mask, Mask. Już nie to mychy. Stać go na bardzo dużo, co już pokazywał między innymi, między innymi w Sapporo podczas turnieju, podczas tych zawodów testowych sto czterdzieści dziewięć metrów jedenasty. Łukasz szesnaście. Na rozbiegu już Łukasz szesnaście. Stać go na, myślę, dużo, co już nieraz udowadniał, ale, ale zobaczymy, jak teraz się zaprezentuje, bo między innymi drugi w letniej Grand Prix w Sapporo. Teraz ile? sto czterdzieści dziewięć i pół metra, miejsce dziewiąte, wyprzedza zatem Maska nawet. W A. To jest bardzo dobry grafik, informatyk, ale zobaczymy, jak zaprezentuje się w tej części właśnie praktycznej, jak już mówiłem o Helu, który zaskoczył pozytywnie W A. No sto czterdzieści siedem i pół metra, czy zaskakuje pozytywnie? Myślę, że na swoim równym poziomie. Prusio dziewięć osiem.
Zobaczymy, jak tutaj poleci kolejny zawodnik. Dosyć dobrze. sto pięćdziesiąt i pół metra i jest na wysokiej piątej pozycji. Koliber też powrócił na forum w pewnym momencie. Dużo zawodników właśnie odpuściło lato po to, żeby powrócić zimą. I teraz on zawalczył o daleki skok. Myślę, że to będzie czołówka. Siódme miejsce, sto pięćdziesiąt jeden metrów. Marshall. Już nie chcę przypominać kolejnych zawodników, którzy powracali na forum, ale Marshall na pewno się do nich zalicza. No i odleciał, i odleciał, dostał wiatr. sto czterdzieści osiem i pół. O te noty nie takie dobre. dziewiętnaście i pół. I Daniel w okresie przygotowawczym zrobił duży postęp, co widać w każdym jego skoku. Teraz też powinno być daleko. No, spodziewałem się lepszej odległości, chociaż jest sto pięćdziesiąt i pół metra, daje mu ósme miejsce. Myślę, że na pierwszą dziesiątkę, e, w całym, e, całym Pucharze Świata może liczyć z numerem czterdziestym drugim Tom. Jeszcze przed wydaniem wersji jeden trzy miał bardzo dobry rekord. Bad Mittendorf teraz też niedawno został pobity, nowy rekord ustanowiony, nie lubi Kuusamo, stąd tylko sto czterdzieści dziewięć metrów, szesnasty. Grex powrócił również na online, tak jak Tom, Kacper, no i wielu innych zawodników. Czerpią z tego radość, no i dobrze, i teraz też daleko Grex. sto pięćdziesiąt i pół metra daje mu to w tej chwili ósme miejsce. Stać go na bardzo dużo, co już nieraz udowadniał. Na przykład w Oberstdorfie skoczył dwieście dwadzieścia sześć i pół metra. Hyperlogic zadziwił wszystkich swoim skokiem, lotem niemalże na sto czterdzieści pięć i pół metra w Sapporo. Z telemarkiem, no kiedyś ten telemark był większym wyczynem, teraz sto czterdzieści dziewięć i pół, jest dwunasty. Z numerem czterdziestym piątym na belce Shank. No tutaj może być naprawdę dobry daleki skok. Wrócił do kapitalnej formy, odpuścił lato, ale proszę powiedzieć, kiedy to Shank nie jest w formie? To jest fantastyczny skok sto pięćdziesiąt jeden i pół metra. I w tej chwili ex aequo ze Smolarkusem obejmuje prowadzenie. A więc zakończył się nam konkurs pierwszy Pucharu Świata. Wygrywają Smolarkus i Shank. Na trzecim miejscu Barty. Na trzecim miejscu właśnie Barty. Czwarty Domin, piąty Kasper, szósty Prusio, dziewięć osiem, siódmy Artx, ósmy Koliber, dziewiąty Błażej S, na dziesiątym miejscu Jericho, Greg z Daniem Mrintel, czternaste miejsce Hyperlogic, Łukasz szesnaście, e, szesnasty Mati, siedemnasty Hel, osiemnasty Tom, Rad dwadzieścia jeden, Mazyk, Manik dwadzieścia pięć, Di Stefano, Sławek dwudziesty trzeci, Shigaru e, i Marshall dwudziesty piąty, W A, Daro czterdzieści cztery, dwudziesty siódmy Czacha Czapa, Majsterek dwudziesty dziewiąty, BartekStr i trzydziesty Creative. Do drugiej serii nie weszli. Dexter pięć pięć, Dynasty Michu, Zielu Killer Seba, Robert Hrgota, Mat sto dziewięćdziesiąt, Rajmek, Flying Fire zero dziewięć, Sebomor dziewięćdziesiąty ósmy, Skłow, IkerWeiss, SkiBartus jeden dziewięć dziewięć cztery, Szalkos dwa, no i Bae Schiller. I zwycięzca Smolarkus. Piękny skok i Szank. Tych e, dwóch świetnych zawodników, świetnych e, skoczków wygrało dzisiejsze zawody. Żegnam się z Państwem, do usłyszenia. Sławomir Urban.